Dzisiaj Wam zaprezentuję mój motocykl i oraz wszystkie modyfikacje, które w nim zrobiłem. I zaczniemy od crash baru. Zobaczcie. Podczas takiej niewinnej gleby, podczas takiej niewinnej gleby wszystkie elementy motocykla zostają bezpieczne. Zobaczcie, tam się leje kałuża. Silnik jest nietknięty. W przypadku takiej gleby ten gmol zabezpiecza nasz silnik. Tutaj fajne panele, na których mam zamontowane kriegi. Zobaczcie, te kriegi działają jak poduszki powietrzne, jak poduszki w samochodzie. Wszystko zostało zamortyzowane. Cały ciężar przeniesiony, zamortyzowany tutaj rzeczami typu śpiwór, ubrania. Także jest to bezpieczne. Płyta heed. Polska firma. Super to działa z tymi gmolami. Zobaczcie, jak tutaj te rurki fajnie chronią cały silnik. Płyta przede wszystkim, no nie widać teraz w cieniu, ale może spróbuję zrobić potem jakieś zdjęcie. Tutaj raz obrywała dość mocno. Gdyby nie ta płyta, to pewnie byłoby po motocyklu. Zobaczcie. Tutaj dzięki crash barom yy, bardzo fajnie wszystko oparte, również na torbach. Torby z kriegi niezniszczalne, nieprzemakalne. Yy, przetrwa, przetrwały już wiele gleb. I to, co jest, yy, to co tam trzymam w środku, w tych przednich, to są jakieś paski, rękawiczki zapasowe, liny różne, różnego typu rzeczy, które nie są jakby podatne na zniszczenia. I tak też Wam polecam zrobić. Dobra, lecimy dalej. Cyk.
Jeszcze szybka inspekcja, zanim ruszymy. Sprawdzamy, czy tutaj wszystko jest ok. Jak widać, to i tak wszystko było w powietrzu. Cały ciężar spadł na kriegę. Sprawdźmy sobie jeszcze szybko, czy nic się tej kriedze nie stało. Zobaczcie, kamienie twarde, podłoże wyschnięte. Nie ma ani śladu na tym. To jest materiał naprawdę, naprawdę wytrzymały. To samo z przodu. One już nieraz oberwały. Okej. Nie ma prawa się temu nic stać. Motocykl jak nówka. No to lecimy dalej. Idąc dalej, w kategorii bezpieczeństwo, oczywiście handbary, handbary Barkbuster. To też jest rzecz praktycznie niezniszczalna. Widać tu na moich, że zdecydowanie częściej motocykl leżał na lewej stronie. Super rzecz, chroni klamki, także raczej niemożliwe, żeby sobie połamać klamkę przy tych handbarach. Chroni też przede wszystkim rękę, chroni to przed jakimiś patykami, gałęziami, jak gdzieś jedziemy. Trochę chroni przed wiatrem, ale nie do tego to jest. Generalnie najważniejsza ta część aluminiowa. To wszystko, konstrukcja tutaj bardzo fajnie siedzi, więc bardzo dobrze się trzymają, bardzo fajnie roznoszą jakby siłę uderzenia. Kurde, jakieś gałęzie mnie atakują. No i, i co? To jest must have po prostu, bo jak tego nie będzie, to przy glebie klamka się łamie i potem jest problem. Kolejną rzeczą w kwestii bezpieczeństwa, oczywiście pół na pół, jeśli chodzi o kwestię też bagażu, to są te płyty aluminiowe z Adventure Speca. Tak jak powiedziałem, one mają dwa zadania. Pierwsze, chronić motocykl w razie upadku, podobnie jak gmole. A druga rzecz, właśnie przymocować bagaże. No i te bagaże też automatycznie chronią, więc to wszystko się fajnie uzupełnia. Z Adventure Speca jest tutaj jeszcze dodatkowy taki e, panel na górę. Jest on przede wszystkim fajny dla mnie z tego powodu, że tutaj jest rurka, którą można łatwo chwycić na przykład przy podnoszeniu motocykla, wyciąganiu go z błota. Bardzo fajne. O to też łatwo idzie za, zahaczyć jakieś liny, haki i sobie pomontować więcej bagaży.
Płyta, na której tutaj mam teraz namiot, jest dość wąska, ale nie ma problemu, żeby sobie ją na przykład przedłużyć jakąś dodatkową płytą. Sprawuje się to super, wygląda to fajnie. Dlaczego Adventure Spec? O tym opowiedziałem w innym filmiku, filmiku, w którym montuję Adventure Speca. No moim zdaniem no, wszystko inne, co jest e, dostępne na rynku, no nie ma szans do Adventure Speca. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie, duży prześwit. Można łatwo sobie przeciągnąć paski, pomontować wszystko. Kwestia wydechu. Wydech to jest, to jest taka rzecz w Tenerce, yy, przez którą zastanawiałem się w ogóle, czy ten motocykl kupować, ponieważ z fabryki wyjeżdża to w tragicznym, z, z tragicznym pomysłem. Jak tu jest wszystko w Tenerce bardzo fajnie zaprojektowane, bardzo fajnie przemyślane, o czym też pisałem na blogu. Zobaczcie sobie moją recenzję Tenerki, tam trochę więcej o tym mówię. Natomiast widziałem nieraz, jak ten stokowy wydech po prostu przy glebie odgina się, odgina się ten element. Ten element jest dospawany do ramy, on nie jest dokręcony. Jak go przekręcicie, złamiecie, macie uszkodzoną ramę. Możecie być na przykład niedopuszczeni dalej do drogi, do, do jazdy na drogach podczas przeglądu chociażby. Uszkodzenie ramy. Niefajna rzecz. Na szczęście super włoska firma H P Corse wymyśliła, jakby to zrobić, puścić ten wydech górą z tyłu, totalnie za tym. Tak jak w starej Tenerce sześćset sześćdziesiąt wydechy były, jeśli ktoś miał podwójne albo pojedyncze, były puszczone właśnie górą z tyłu, pod zadupkiem. To było świetne rozwiązanie. Nie wiem, czemu w tej Tenerce jest to takie głupie, ale na szczęście ta firma zrobiła to tak jak trzeba. Proszę bardzo. Cały wydech jest chroniony podczas gleby. Raz, że tym panelem, dwa, że torbą. Brzmi bajka. Jest wmontowany D B Killer, także nie ryczy to jakoś, nie przeszkadza. Można sobie śmigać i nikomu nie przeszkadzać, ale wydobywa to fajne dźwięki, te, to mruczenie Tenery. Ponieważ stokowy brzmi jak skuter, w ogóle mi się nie podoba.
Patrząc tu jeszcze na tył, miałem tutaj dużo komplikacji, ponieważ Adventure Speki nie do końca są kompatybilne z tym wydechem. Później Tidy Tail, wcześniej miałem z Puiga, on też nie do końca to wszystko ze sobą pasuje, ponieważ e, te indykatory, e, turning signal, Boże, jak to się nazywa, kierunkowskazy. Kierunkowskazy były w tym miejscu, więc wydech by je po prostu stopił, rozwalił i by nie było. Ja kombinowałem z kilkoma różnymi rozwiązaniami. Ostatecznie stanęło na tym, że kurde, sorry za motocykl, że jest taki brudny, ale no ja po prostu cały czas jeżdżę, a nie siedzę na myjni ani w salonie. Później wam pokażę, albo tutaj wrzucę takie zdjęcie, jak customowo sobie to domontowałem. Tu jest taka mała przedłużka, po prostu kupione w Obi za dwa złote. Dwie śrubki z przedłużką i ten, ten wydech jest po prostu kawałek przesunięty niżej. Dzięki temu też tutaj mam delikatną szparę, której domyślnie nie ma, jeśli zamontujemy Adventure Speki. Po prostu te wszystkie rzeczy ze sobą są nie do końca kompatybilne i trzeba sobie tutaj troszkę poradzić. Tidy Tail obecnie mam zamontowane z H P Corsa. Ciężko go znaleźć, bo nigdzie go nie pokazują, a po prostu on jest fajny i jest właściwie niezbędny, żeby zamontować ten wydech, więc jak będziecie kupować H P Corsa, od razu kupcie sobie Tidy Tail. Minus oczywiście jest taki, że wszędzie tutaj nam będzie chlapać błoto. No trudno, ale za to fajnie to wygląda. Fajnie brzmi i w ogóle wszystko jest super. Przy okazji, będąc już z tyłu motocykla, yy... Jezus, naprawdę nie pamiętam, jak to się nazywa. Kierunkowskazy. Kierunkowskazy. Mi się podobały te moje bulbazaury na żarówki. Tutaj zamontowałem, jednak przekonali mnie, a weź zamontuj ledy, a weź zamontuj ledy. No to zamontowałem ledy. Czy jestem z nich zadowolony? Tak, bo dzięki temu mogę sobie właśnie ten wydech fajnie tu puścić, ale nie, bo świecą słabo. Ledy po prostu są słabiutkie i moim zdaniem świecą za słabo, w dzień są mało widoczne, a to się przekłada na bezpieczeństwo, a raczej niebezpieczeństwo. Więc taki jest minus LEDów. Oczywiście może standardowo tutaj powinny one wychodzić przy tablicy, ale moim zdaniem tutaj jakbym je przykręcił, to raz, dwa by je, bym je zgubił, raz, dwa bym je urwał, urwał. Jakieś kamienie by tu latały, błoto, poszłoby to w pierony. Więc przewierciłem sobie w tym plastiku taką dziurę, zamontowałem je tu, no i trzymają się. I wyglądają jeszcze bardziej schludnie niż jakiekolwiek akcesorium, jakie byście znaleźli.
Lecimy dalej. Podnóżki. To jest chyba koniec kwestii bezpieczeństwa. A jeśli chodzi jeszcze o takie, powiedzmy, bezpieczeństwo, no z drugiej strony jest łańcuch, to tu jeszcze wleci e, no ta szyna na łańcuch, żeby on tak nie latał. Więc, a jeszcze wracając do tych gmoli. To są gmole z Heeda i to jest e, to jest model bunkier. Bunkier jedyny, jedyny słuszny. Żadne inne ani od Heeda, ani od żadnych innych firm nie zdają e, sprawdzianu tak dobrze jak te, ponieważ najważniejsza jest ta część dla mnie. Tutaj musi być chroniony silnik. To, co się tam dzieje, to jest jeszcze pół biedy. Ważne jest, żeby zamontować torby i żeby tu było. A popatrzcie, jak fajnie z Heedem, to jest oczywiście jedna firma, jak to fajnie wszystko ze sobą tutaj gra i tworzy właśnie taki fajny bunkier. Jeśli ktoś wam powie, jeszcze wracając do płyty, jeśli ktoś wam powie plastikowe, fajne, lekkie, puknijcie go w głowę. To nieprawda. Nigdy nie, nie wybierajcie plastikowych tych płyt. Przecież to się połamie. Ja ostatnio jechałem, wyskoczyła mi z przodu jakaś, jakiś kamień, jakiś kawałek asfaltu. Wbił się on tutaj, cały motocykl mi podrzuciło na czterdzieści centymetrów razem ze mną. Nie wiedziałem, co się stało. Po prostu tu mam teraz takie duże wgniecienie. No plastik byłby połamany, tam silnik czy coś, te rurki, co to tam jest, to by poszło w piach i nie byłoby nic. Nie byłoby niczego. Także tym akcentem kończę temat bezpieczeństwa. Oczywiście ledy z przodu. No dobra, jeszcze jedna rzecz w kwestii bezpieczeństwa. Ten dodatkowy plasticzek z Puiga. Bardzo fajne. Leciutki kompozyt. Dlaczego? Jeśli jeździcie za kimś, ktoś wali kamieniami. Jak wam pójdzie tutaj kamień i rozwali wam reflektor, tą szybkę z reflektora, uuu, kasa, dużo kasy. To kosztuje parę dziesiąt złotych, a chroni was idealnie. Są też oczywiście jakieś takie grille aluminiowe, kozacko wyglądające, ale współczuję tego myć z komarów. Nie da się. To jest najlepsze. Czy mogę już zamknąć temat bezpieczeństwa? Tak. No to lecimy do kolejnej miejscówki. Komfort. Przechodzimy do komfortu. Czyli po pierwsze To złote cacko. To jest hit, jeśli chodzi o jazdę w terenie. Bez tego no, jestem beznadziejny, a z tym jestem trochę mniej beznadziejny. Naprawdę robi robotę. Całą jakby recenzję i, i opis tego, jak tego używać, co to daje, z-, wrzucam w osobnym filmiku, więc tam zapraszam. I jest też review na moim blogu, więc też warto sobie o tym poczytać. Jest to trochę drogie, ale naprawdę warto tych pieniędzy się pozbyć, a zdobyć to małe cacko. Kolejna rzecz, jeśli chodzi o komfort. Podwyższenie kierownicy i to takie dość spore, bo to chyba są trzy centymetry, z tego co pamiętam, off the road. No, ja generalnie jestem troszkę wysoki, mam metr osiemdziesiąt, czyli nie aż tak jakoś super, ale ja jadąc na stojąco przy domyślnej wysokości po prostu czuję, że muszę się bardzo mocno obniżyć, przez to bolą mnie plecy, a tego nie chcę, więc podniosłem sobie kierownicę. Odczuwalnie gorzej się jeździ na siedząco, bo te ręce są trochę wyżej, są już nie tak do-, doskonale ustawione, ale bardzo, bardzo to plusuje w jeździe stojąco, więc zdecydowanie polecam. Kolejna rzecz, nie wiem czy to wliczać do komfortu, ale uchwyt i, i nawigacja Garmin. No, w pewnym sensie jest to jakieś kom-, jakieś ulepszenie zwiększające nasz komfort jazdy. E, montowanie telefonu gdzieś tutaj nisko, mm, nie za bardzo mi się podoba. Fajne jest to, żeby wykorzystać ten bar, który tutaj jest domyślnie w Tenerce. Odkąd się przerzuciłem na Garmina, to jeżdżę praktycznie dziewięćdziesiąt procent czasu na Garminie. Jest to dużo wygodniejsze, e, nie trzeba się, e, męczyć z bateriami. Ja bardzo nie lubię, jak trzeba dużo urządzeń ładować, a mam tych udo-, urządzeń zawsze ze sobą masę i zawsze mnie denerwuje, że wszystko muszę ładować. Więc to jest super, że to jest cały czas podłączone do baterii, więc nie muszę się martwić o ładowanie tego. Garmin ma masę plusów i masę minusów, ale to jest kompletnie na inny filmik. Kolejnym, kolejną rzeczą zwiększającą nasz komfort jazdy, mój komfort jazdy, są podgrzewane manety z Oxforda. Ma, miałem je chyba w, w, no dobra, nie we wszystkich motocyklach, ale zawsze używam tych Oxfordów, nigdy się nie zepsuły, dają radę. Naprawdę to pomaga, jak się jedzie i, i jest chłodno już. Minus jest taki, że one są zauważalnie grubsze, więc w terenie podejrzewam, że jest to minus, ponieważ troszkę gorzej, e, się to trzyma. Wiadomo, grubsza kierownica, mniejszego mamy gripa. Summa summarum, myślę, że na plus wychodzi przy takiej jeździe adventure, jak ja mam, kiedy często wracam długimi, zimnymi wieczorami i to naprawdę y, pomaga zachować chociaż trochę ciepła.
Tutaj mam jeszcze quadlocka, na niego sobie montuję, jeśli potrzebuję awaryjnie telefon, ale to też nie swój taki, którego używam na co dzień, tylko jakiś stary po prostu smartfon, który mam, a jeszcze działa. Prawie zawsze go ze sobą wożę. Wrzucam go tu, jeśli faktycznie potrzebuję skorzystać z Google'a. Kolejne ulepszenie, modyfikacja akcesorium, jak zwał, tak zwał. Taki mały wyłącznik, to jest wyłącznik A B S-u. Jest kilka sposobno, sposobów na zamontowanie tego. U mnie jest to najbardziej debilny sposób, najprostszy. Po prostu odcina, e, odcina dopływ prądu do A B S-a, więc wyłącza go. No, jazda w terenie z A B S-em, oj, nieraz skończyłaby się źle, więc zawsze to wyłączam. Minus oczywiście jest taki, że po włączeniu tego z powrotem musimy przekręcić stacyjką, żeby system mógł sobie od nowa skalibrować podczas jazdy ten A B S. I to chyba, a no jeszcze oczywiście jedna ważna rzecz, jeśli chodzi o komfort, a raczej dwie ważne rzeczy. Zapraszam tutaj. To są pegi, które są obrotowe. One się obracają o kilkanaście stopni. Jest to mega wygodne, o tym też jest osobny filmik. Naprawdę poprawia komfort jazdy. Zastanawiałem się, czy wybrać te, czy... E, nie pamiętam, jak to się nazywa, ale są jeszcze takie platformy, które są po prostu dłuższe. Właściwie to dochodzi tutaj taka jeszcze jedna mała platforma, więc cała stopa fajnie stoi jakby na ziemi. Jest to na pewno mega komfortowe, używają też tego podczas rajdów. Natomiast ja czasami walcząc w terenie przy jakiejś wolnej jeździe technicznej powiedzmy, to często tą nogę gdzieś tam oto tutaj wadzę i, i fajne jest to, że to się składa, więc butem to po prostu składam i dotykam ziemi. Gdybym miał tego pega, który jest nieskładany, albo byłyby tu dwa, byłoby za dużo tych platform, to podejrzewam, żeby mnie to denerwowało. Tak więc troszkę większe platformy i ruchome. Bardzo zwiększają komfort. To chyba tyle, jeśli chodzi o komfort jazdy i o modyfikację. A, jeszcze nie. Jeszcze jest jedna rzecz, którą Wam pokażę. Zaglądamy pod fotelik. Zróbmy tak. Zaglądamy tutaj.
Tutaj jeszcze przyjdzie parę ciekawych opcji. Natomiast to, co już teraz jest, to takie fajne narzędzia z Motohanzy. Jest tutaj kompletnie wszystko, ale nie pokażę Wam tego w tym filmiku. O tych narzędziach zrobię osobny filmik. Naprawdę e, warto to mieć ze sobą. Z takich modyfikacji, których jeszcze nie mam, a na pewno będą, bo będę je robił, jak pojadę już niedługo do Maroko, to tutaj dojdzie na filtr powietrza taka skarpeta, która będzie dodatkowo chronić przed wpadaniem pyłów i różnych dziadostw do filtra powietrza. O tym pewnie też zrobię osobny filmik. Mam tutaj też alarm. Nie będę Wam wszystkiego pokazywał, o co chodzi z tym alarmem, bo po to jest alarm, żebyście nie wiedzieli, że jest alarm. Czy coś. I to wszystko chyba. I to chyba na tyle. No, oczywiście. Jest jeszcze jedna rzecz. Yy, mówiąc o komforcie, a mianowicie ta oto stopka centralna. To jest stopka centralna firmy Heavy Duties, rumuńska firma, z tego co pamiętam. Yy, Jest to najcieńsza rurka ze wszystkich dostępnych, ponieważ na przykład te z Yamahy oryginalne są, jest większe, ta rurka jest grubsza, jest to wszystko takie mm, ociężałe, masywne, a niepotrzebnie. Tutaj jest bardzo fajnie zrobione, jest to e, w miarę lekkie, jest to bardzo wytrzymałe, dwie sprężyny tutaj z jednej strony, tutaj wszystko ładnie się trzyma. E, Jest to solidne, do podnoszenia motocykla zdecydowanie wystarcza. Fajnie się smaruje e, łańcuch, używając tej stopki. No i tak. I jeszcze taka modyfikacja, która dojdzie, a, je, a jej nie ma. No patrzcie, tego jest więcej niż myślałem. Oczywiście klamki jeszcze są przecież. To są klamki Puig. Bardzo fajne. Y, tutaj są regulowane, jak bardzo chcemy mieć odchylony, odchyloną tą klameczkę domyślnie. Ja mam ustawione tak, na, dwój, na trójeczce. No i bardzo ładnie się ją operuje jednym palcem. I to jest najlepsza klamka, z jaką miałem do czynienia dotychczas. E, bardzo fajne jest to, że Ona jest taka, jak widzicie, wydaje się być taka luźna, jakaś taka niepodokręcana. Tu idzie coś do góry, tu idzie do przodu, tu na boki, w ogóle tak lata. Ale to jest największa zaleta tego, ponieważ nie, nieważne jak będę miał ustawioną rękę, czy wyżej, czy niżej, zawsze, zawsze jak pociągnę, to nie ma dodatkowego oporu z żadnej strony w, y, od klamki. Zawsze ciągnę pełną siłą y, linkę, więc ten palec też się trochę mniej męczy, jak się tego używa. No tutaj wiadomo to samo, ale tutaj nie trzeba w ogóle żadnej siły do hamulca. I jeszcze mówiąc o tutaj tym sprzęgle, kabelku sprzęgła, to jak widzicie u mnie to jest takie trochę nie do końca, bo ten barkbuster tutaj nachodzi. Ja sobie tam dołożyłem kawałek gumy, żeby mi nie przetarło tej osłonki. Tutaj jest taki, taka plastikowa rurka jakby P C V i jeszcze owinięta taśmą, żeby się to tam nie wbijało. Nie wiem, czy to widać. Ale wiem, że Barkbuster ma to, ten element, który można dokupić osobno i on jakby obniża y, cały ten element. Więc to pewnie sobie dokupię. A przy okazji y, no ta linka nie będzie tak odgięta, więc będzie jeszcze łatwiej chodziła. A drugą linkę sobie też tutaj zamontuję. W razie gdyby się ta kiedyś zerwała z jakiegoś powodu, chociaż nigdy mi się to nie stało, ale wiem, że się to ludziom dzieje. Będzie sobie tutaj szła druga linka sprzęgła i będzie wyprowadzona tutaj w to miejsce. W razie gdyby się urwała, to sobie po prostu przepinam i gotowe. No i to jest chyba na tyle, jeśli chodzi o akcesoria i modyfikacje w moim motocyklu. Trochę więcej informacji można poczytać na blogu. Tam jest bardziej rozwinięty temat. Też jak coś dokładam i modyfikuję, to w tamtym poście się to na pewno pojawia. Do filmiku nie mam jak dokleić, ale może będzie jeszcze jakiś inny filmik, jeśli chodzi o builda Tenery. Na dzień dzisiejszy mam praktycznie wszystko, co bym chciał. Jedna jest tylko rzecz, którą bym chciał zmienić, ale na razie nie ma horyzontu, żeby się to wydarzyło. To są oczywiście amortyzatory. Eee, nie wiem, czy same sprężyny, czy całe zawieszenie. O ile sprężyny to jeszcze jest koszt w miarę realny, to całe zawieszenie obawiam się, że będzie nierealnym kosztem dla mnie, ale fajnie byłoby to mieć. Kto wie, może kiedyś. Oprócz tego to, co Wam opisałem tutaj, mam wszystko, co bym chciał do motocykla Yamaha Tenere siedemset, do dalekich wypraw i do wypraw też takich jak ta, czyli dwudniowych.
Jeśli się podoba Wam ten filmik, jeśli lubicie tą tenerkę, zapraszam do subskrypcji i obserwowania kolejnych produkcji. A ja lecę, lecę, bo mi kawa przestaje działać, a jeszcze jest tyle kilometrów do zrobienia. Czołem! Jeszcze z fajnych rzeczy, bezpośrednio do baterii podłączone mam taki oto, takie oto gniazdo S A E. To gniazdo może być podłączone bezpośrednio do akumulatora. Nie bierze ono baterii w ogóle. W przeciwieństwie do U S B. Gdybyśmy mieli U S B podłączone bezpośrednio do baterii, to ono cały czas będzie troszkę zużywać tej baterii przez ten moduł, który jest w U S B. Nie polecam. To jest super i mam to z tyłu specjalnie w motocyklu, po to, że mogę sobie to w, w danym momencie, jeśli chcę, jeśli potrzebuję coś naładować, wyprowadzam sobie to na zewnątrz. Tutaj do tego wpinam moduł U S B podwójny i do tego U S B mogę sobie podłączyć na przykład powerbanka i coś jeszcze i trzymać sobie to bezpiecznie w torbie. W ten sposób podczas jazdy mogę naładować powerbanka. Nie potrzebuję go trzymać w jakimś tak bagu z przodu, ani w kieszeni, ani kombinować z zapalniczką. Jest to podpięte z tyłu, siedzi to w bagażu, jest to bezpieczne, wodoszczelne i tak dalej. Może się ładować przez cały dzień podczas jazdy. Bardzo fajne rozwiązanie.